A są rodzice, którzy nie mają takiej świadomości i przychodzą do mnie właściwie z zapytaniem, czy prawdą jest, że dziecko do piątego, szóstego roku życia może nie mówić, bo tak powiedziała ciocia, babcia, a nawet zdarza się, że i pediatrzy mówią, że dziecko ma prawo do tegoż momentu nie mówić. To jest nieprawdą. Są normy rozwojowe. Ja zawsze mówię, kiedy się rodzimy, nie chodzimy. Jest czas rozwoju motoryki dużej, małej, oralnej, czyli aparatu mowy, ale przede wszystkim tak naprawdę to dziecko, kiedy jest nawet w łonie matki, komunikuje się z nią, komunikuje o sobie. Natomiast przychodzi ten moment, kiedy powinny się pojawić kompetencje językowe, a ich nie ma w zakresie i rozumienia, i nadawania. Natomiast jeżeli dziecko nie komunikuje się w najprostszy sposób, nawet pozawerbalny, ale mówimy tutaj o tej intencjonalno-, intencjonalności, to jest problem. Ja zawsze tłumaczę w taki bardzo prosty sposób rodzicom, bo to jest ogromnie ważne, żeby nie mówić językiem specjalistycznym, tylko być zrozumiałym, że są takie trzy filary. Najprościej mówiąc, jedną, tym jednym głównym, podstawowym oczywiście jest mowa.